Uszanowanko składam, dzień dobry. W tym filmiku opowiem o tym, co warto wiedzieć, wymieniając bojler na nowy. Drugi raz nagrywam ten filmik, ponieważ w poprzedniej wersji połowy rzeczy nie powiedziałem. Więc ustawcie sobie głośność tym suwakiem pod filmem na 1/4, bo zdaję sobie sprawę, że jest dosyć głośno ten dźwięk nagrywany, ale tylko tak nagrywany jest w miarę dobry. Więc zaczynamy. Ostatnio wymieniałem bojler, który uległ awarii, po prostu przerdzewniał i woda się zaczęła z niego wylewać. No i w takiej sytuacji jedyne słuszne rozwiązanie to wymiana na nowy. Więc zacznę od początku. Opowiem od samego licznika, od samego doprowadzenia wody, jak to powinno być prawidłowo wykonane, co warto wiedzieć. Mam nadzieję, że powiem, no może nie o wszystkich, ale postaram się o wszystkich ważnych rzeczach opowiedzieć. Więc zaczynamy. Jest doprowadzenie wody, jest licznik wody, który nam zlicza zużycie wody w budynku. Co powinno być dalej? Dalej powinien być taki zawór zwrotny, którego montaż jest prawidłowy tylko w jednym kierunku, na nim jest strzałka, ponieważ on tylko przepuszcza wodę w jednym kierunku i nie może być odwrotnie zamontowany, ponieważ nie będzie przepuszczać w takiej sytuacji. Za tym powinien być taki reduktor ciśnienia. Tak to się nazywa, reduktor ciśnienia. Też jest ważny kierunek montażu. Od tej strony jest ta strona od licznika, od doprowadzenia wody, a tu gdzie licznik, to jest od strony naszej instalacji domowej, czyli tutaj nam wychodzi dalej na instalację domu. Co tutaj ustawiamy? Tą śrubką, która jest w tym szarym plastiku, za pomocą płaskiego śrubokręta ustawiamy tak, aby na tym liczniku były 3 bary. Ma to za zadanie zmniejszać ciśnienie wody, gdy są skoki takie w instalacji, po prostu gdy jest za wysokie ciśnienie, ma nam zabezpieczać ten element, takie urządzenia jak bojler, przed nadmiernym ciśnieniem. Tak to najprościej, myślę, można powiedzieć. Oczywiście, zanim jest ten zawór zwrotny, zanim jest ten reduktor, no to powinien jeszcze być filtr, który co jakiś czas wymieniamy, aby żadne zanieczyszczenia się nie przedostawały do instalacji i do tych elementów, które by mogły spowodować, że nie będzie to działało prawidłowo. Następnie Zajmujemy się doprowadzeniem wody do bojlera. Prawidłowo, czyli ta zimna woda, która idzie z licznika przez te elementy, o których wspomniałem, jest doprowadzana do spodniej części bojlera. Czyli tam, gdzie jest gwint na spodzie, to tam jest zimna woda. Do góry jest gwint drugi, tam wychodzi ciepła woda dalej do naszej instalacji domowej. Dlaczego tak jest? Ponieważ ciepła woda się podczas podgrzewania unosi wyżej, no i dlatego ciepła uchodzi do góry, a zimna jest doprowadzana od dołu i tylko takie podłączenie jest prawidłowe. Po prawej stronie bojlera też mamy dwie grubsze rury zwykle i jest to zasilanie wężownicy, która się znajduje wewnątrz bojlera. No i tam podłączamy rury od naszego źródła ogrzewania, albo kocioł na ekogroszek, albo na pelet, albo na drewno, albo od pieca gazowego. Jakkolwiek by to nie było, to wężownica jest zawsze zasilana z pieca. Co warto dalej wiedzieć? Oprócz tych dwóch gwintów, gdzie mamy doprowadzenie zimnej wody i odprowadzenie ciepłej oraz dwóch, które zasilają nam wężownicę, która ogrzewa wodę w zbiorniku, są jeszcze dwa pozostałe gwinty, które służą tam do czego innego. O tym nie będę mówił, ale gdy chcemy w takiej prostej konfiguracji, o której ja teraz mówię, używać tego bojlera, to trzeba zaślepić te otwory. Więc potrzebujemy korki stalowe, które po prostu wkręcimy w to miejsce i uszczelnimy. Do tych elementów, do wkręcenia i uszczelnienia najlepiej użyć albo taśmy teflonowej. Jeśli taśma teflonowa to tylko taka gruba, o grubości 0,2 mm. Ona bardzo szybko idzie, więc warto sobie 2 albo 3 opakowania takiej taśmy teflonowej kupić. Ona się nie popsuje, nawet jakby kilka lat leżała. Można też zrobić to połączenie na pakuły. Wszystkie połączenia skręcane można zrobić albo na taśmę teflonową, albo na pakuły. Pakuły dodatkowo smarujemy taką specjalną pastą do gwintów. Umożliwia nam to właśnie bezproblemowe dokręcenie i późniejsze pewność, że to połączenie będzie szczelne. Także to mamy. A jeszcze o tym trzecim dodatkowym gwincie wspomniałem. No to trzeci gwint dodatkowy to jest zwykle na grzałkę do ciepłej wody użytkowej. Wkręcamy ją, odkręcamy zwykle plastikowy korek, który jest w tym bojlerze. On jest On jest zwykle duży i trzeba dużego klucza albo żabki użyć, aby to odkręcić. Dosyć dużej siły trzeba użyć. No i w to miejsce wkręcamy grzałkę. Grzałkę oczywiście musi być uszczelka w tym gwincie, między tym połączeniem bojlera a grzałką musi być uszczelka czarna o-ringowa. Ja ją pokażę, żeby to wszystko było wiadome. Powiedzmy taka. To jest akurat do śrubunków, ale ta gałąź mi tu przeszkadza. Ta jest akurat do śrubunków, ale w zestawie z grzałką jest zwykle dołączana taka sama czarna o-ringowa uszczelka, tylko że większa, no i trzeba pamiętać, aby ona tam była. Dokręcamy to dużym kluczem za tą nakrętkę mosiężną, pamiętając o tym, żeby nie kręcić za obudowę plastikową, obudowę termostatu grzałki, to jest zwłaszcza też napisane w instrukcji grzałki. I przewód grzałki powinien zawsze schodzić do dołu. Czyli tak to dokręcamy, tak to umiejscawiamy, aby przewód zasilający zakończony wtyczką schodził w dół, gdy jest to przykręcone do bojlera. Kolejne rzeczy, o których warto wiedzieć, to jest naczynie przeponowe. Naczynie przeponowe służy do tego, że jak mamy ten zaworek jednokierunkowy, to on nam przepuszcza wodę od instalacji sieciowej do instalacji wewnętrznej w naszym budynku, a uniemożliwia cofanie się tej wody z instalacji budynku do instalacji sieciowej, która doprowadza wodę do wielu budynków. Tak to działa i tak według polskich norm powinno być to założone i powinno być obecne. I popatrzcie, to jest założone, nie cofa nam tej wody z budynku do sieci, a przecież gdy się ogrzewa woda, zimna woda, kiedy jest ogrzewana w bojlerze, to ona zwiększa swoją objętość, a jak się zwiększa objętość, to też rośnie ciśnienie, więc naczynie przeponowe to jest tak jakby worek gumowy w naczyniu szklanym, nie szklanym, tylko metalowym, który ma kompensować te wzrosty i te skoki ciśnienia, zabezpieczając sam bojler, sam zbiornik przed skutkami nadmiernego ciśnienia. No i tak jak wspomniałem, jest tam taki gumowy balon, który się rozszerza albo kurczy w zależności od tego, jak się ta woda nagrzewa i jakie mamy ciśnienie. Kompensuje nam te skoki ciśnienia. Jeżeli mamy bojler 120-litrowy, a zwykle takie są montowane w domach jednorodzinnych, czy w pojedynczych mieszkaniach, to naczynie ważne, aby miało przynajmniej 10% tej objętości, czyli jak bojler ma 120 litrów, to naczynie przeponowe powinno mieć co najmniej 12 litrów i tak jest prawidłowo. Przy naczyniu przeponowym na tej samej rurce powinien być jeszcze zawór bezpieczeństwa. Jest to taki zaworek, z którego kapie woda delikatnie, ale tylko w sytuacji, kiedy by było za wysokie ciśnienie w sieci, na przykład kiedy ten reduktor ciśnienia by uległ uszkodzeniu, bo wszystko jest możliwe z biegiem czasu, nie są to rzeczy wieczyste i jak każda rzecz mechaniczna może ulec to uszkodzeniu i wtedy pójdzie nam za wysokie ciśnienie na bojler i może ulec on uszkodzeniu. Więc zaworek bezpieczeństwa ma temu zapobiegać awarii. I jeszcze ważna sprawa, to naczynie przeponowe razem z tym zaworkiem bezpieczeństwa. Zaworek bezpieczeństwa to jest oczywiście co innego jak ten reduktor i zawór zwrotny. To są kolejne rzeczy, które powinny być obecne w instalacji i które powinniśmy kupić, jeśli ich nie mamy lub jeśli są bardzo stare i nie spełniają swojej funkcji. To powinno być to naczynie przeponowe i ten zaworek bezpieczeństwa, dokończę, na zimnej wodzie założone, czyli to jest do tego gwintu od spodniej, od dolnej części bojlera. Nie na ciepłej wodzie, nie na ciepłej rurce, tylko na tej zimnej doprowadzającej wodę z licznika. Tak to powinno prawidłowo być i tak spełniać będzie swoją funkcję. Oczywiście, bo tak sobie przypominam, czego nie powiedziałem w tej poprzedniej wersji, potrzebne są klucze. Klucze metalowe, które umożliwią nam dokręcenie tych śrubunków, czy tych wszystkich połączeń skręcanych, gwintowanych, żeby to było szczelne, żeby to było z odpowiednią siłą dokręcone. Więc potrzebne są klucze, potrzebne jest imadło, jeśli macie jakieś duże gwinty, duże śrubunki, tak na przykład do połączenia tej wężownicy, no to ciężko, aby jeden człowiek w dwóch swoich rękach po prostu to skręcał. Lepiej sobie to jeden element żeliwny czy stalowy wkręcić w imadło, a dopiero w tym imadle dopiero dokręcać drugi element gwintowany. Łączymy to na taśmę teflonową albo na pakułę. O tym już było mówione. Opcjonalnym sposobem jest użycie takiej nici specjalnej uszczelniającej, no ale to jak kto woli. Ja wiem, że teflon i pakuły są sprawdzonym rozwiązaniem. Tak samo można lutować Gdy mamy instalację wykonaną z rur miedzianych, to oczyszczamy tutaj końcówkę rury miedzianej takim specjalnym czyściwem, taką gąbką z materiałem ściernym, albo gdy nie mamy takiej specjalnej gąbki, to używamy papieru ściernego, tak aby te powierzchnie, tutaj zewnętrzna powierzchnia rury i wewnętrzna powierzchnia tej kształtki, na przykład kolanka była błyszcząca, po czym przecieramy to ręcznikiem czy szmatką bawełnianą, smarujemy taką pastą do lutowania rur instalacji miedzianej, składamy. Ta pasta się nie popsuje przez wiele lat, także się nie martwcie, że takie coś kupujecie, bo to na lata służy i nic się z tym nie dzieje. Jak jest posmarowane, to podgrzewacie to mocno palnikiem gazowym. Oczywiście w tej rurce nie może być wody, zakręcona jest woda, wszystko jest osuszone. Podgrzewamy to palnikiem gazowym. Nie mamy się co przejmować, że za bardzo to przegrzejemy, nic się tutaj nam nie stopi, nie uszkodzi. I gdy jest to mocno rozgrzane, to tutaj w tą szczelinę dokładamy jeszcze dodatkowo drut cyny, spoiwo lutownicze i to nam się rozpuszcza, wnika i uszczelnia dodatkowo to połączenie. Odczekujemy chwilę, wystygnie i mamy już trwałe połączenie, możemy dalej przystępować do dalszych prac. Też jest ważne, aby odpowiednio chwilę odczekać, aby to spoiwo po prostu ostygło i związało. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? No wiadomo, jeśli macie tam jakieś śrubunki, powiedzmy o tej wężownicy, czy ogólnie przy samym bojlerze, to tam są takie uszczelki, bo są śrubunki z uszczelkami albo bez uszczelek. Tam, gdzie są z uszczelkami, to warto podczas wymiany tego bojlera wymienić także te uszczelki o-ringowe. Warto mieć różne takie kształtki, trójniki, krótce. Do tego naczynia przeponowego musicie mieć trójnik, zwykle na 3/4 cala. Jeśli macie dalej instalację na 1/2 cala, to musicie redukcję taką wkręcić. Ja teraz tego nie pokażę, bo to jest akurat trójnik 1/2 cala, ale zwykle stosuje się 3/4 cala, wtedy się taką redukcję gwintowaną wkręca i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście każde to połączenie, każdy gwint tutaj musi być albo pakuła, albo taśma teflonowa. No i tak to wygląda, tak to się prezentuje. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to napiszcie je w komentarzu, postaram się odpowiedzieć, pomóc w tym, co mogę. I to by było na tyle. Pozdrawiam.